Cześć! Jestem Malwina. Oglądasz mój kanał, który powstał, by opowiedzieć Wam historię mojej choroby i udokumentować proces powrotu do zdrowia. Być może dzięki tym nagraniom uda mi się dotrzeć do osób z podobnymi objawami, które nie zostały jeszcze zdiagnozowane, a potrzebują pomocy.
Już od dłuższego czasu budzę się czwarta trzydzieści, piąta trzydzieści rano i nie mogę już spać. Dzisiaj mamy godzinę piątą czternaście. Wczoraj byłam z Brutuskiem, moim pieskiem Jorkiem, u weterynarza. Mam dwa pieski, Maltańczyka i Jorka. I Brutusek ma bardzo dużo wad genetycznych. Dwa lata temu był trzy razy operowany. Ostatni raz rok temu. Ma wadę genetyczną tylnych łap, rzepki mu spadały z kości, trzeba było wyfrezować kość i umieścić rzepkę na odpowiednim miejscu. Dodatkowo otworzyła mu się przetoka pod okiem, ponieważ od zęba wyciekała mu ropa, trzeba było ząb usunąć. Miał już wyciętego jednego guza z biodra. Wczoraj wykryłam mu drugiego. Prawdopodobnie nic groźnego, tylko jakaś tam przepuklina narządu ruchu. No ale z jednej z operowanych łap zaczęły wychodzić szwy w postaci takich dwóch igiełek jakby i to ociera mu skórę od środka, powodując dyskomfort i ból. I pan doktor powiedział, że trzeba to wyciągnąć, także w-, na początku września mamy kolejny zabieg. Od razu trzeba pieskowi wyczyścić ząbki, dlatego, bo już ma bardzo nieświeży oddech, a za jednym uśpieniem doktor by zalecał, żeby to zrobić, dlatego że Brutusek ma też tendencję do tego, że odkłada mu się straszny kamień na zębach, dlatego że on nic nie gryzie. Wszystko, co mu daje, musi być bardzo drobno rozdrobnione, dlatego że on wszystko łyka i już wielokrotnie zdarzyło się, że po prostu się czymś zakrztusił z tej swojej łapczywości. Musiałam mu palcem to jedzenie po prostu przełykać przez gardło, bo zaklinowało mu się i nie umiał ani tego wypluć, ani połknąć. Ale dość o piesku. Chodzi mi o to, że napotykam teraz bardzo dużo przeciwności na swojej drodze, tak jakby mam wrażenie, że los dokłada mi. Ale jakby wcześniej mm, bardzo się tym przejmowałam i zaważyło to zawsze na moim jakimś humorze, samopoczuciu, że wydawało mi się, że podupadam. A teraz po prostu jak słyszę jakąś kolejną rzecz, To dodaje mi to jeszcze więcej siły, że przecież dam sobie radę. Nie wiem, ile jeszcze życie ma dla mnie niespodzianek, ale ja się nie poddam, idę dalej. Mimo tego, że strasznie się o mojego pieska boję, dlatego że teraz i, i w sumie zawsze, tak, te dwie istotki to są mi najbliższe, z nimi funkcjonuję w ciągu dnia, także martwię się o nich, opiekuję się nimi jak mogę, mimo swojego stanu zdrowia. A niedawno dowiedziałam się, że Brutuskowi zapada się tchawica i powiększa mu się serduszko. I jest to nieoperowalne, znaczy się można to operować, ale weterynarze odradzają, dlatego że jest to tylko przedłużenie życia pieska. Stenty, takie taśmy, które mają za zadanie jakby pilnować, żeby ta tchawica się nie zapadała, to po roku czasu się odklejają i trzeba byłoby znowu wykonać taką operację. Te operacje kosztują około trzech tysięcy, także na ten moment też mnie na to nie stać. Wystarczy, że będę pieska oszczędzać, nawadniać i tak dalej. No a tu mam jak go oszczędzać, jak on z takimi już wadami i chorobą serduszka yy, musi mieć znowu podaną jakąś narkozę, uśpienie, tak, żeby te szwy wyciągnąć i wyczyścić ząbki. No trudno, no takie jest życie. Yy, widocznie to jeszcze nie jest ten czas, żeby wszystko było kolorowo. Yy, dużo z produktów, które wprowadzam, nadal jest odrzut, jest, są silne reakcje mimo brania tego leku, na, który działa na zakoń- uszkodzone zakończenia nerwowe. No ale no niestety, no, reakcje są jakby tutaj od tej strony układu oddechowego, od tego parzenia, mrowienia mniejsze dzięki temu lekowi, ale od strony jakby też serca i, i, i jakichś tam innych objawów, no niestety nadal są dużo, także nie tyle, że się poddaję, ale na ten moment nie będę próbować wprowadzać nowych posiłków, nowych produktów, jestem już tym zmęczona. Na razie y, oswajam się z lekiem, reakcje, skutki uboczne są już coraz mniejsze, także dam sobie parę dni na odpoczynek, na to, żeby mój organizm odpoczął, a potem dopiero ruszę z kopyta.
Dzisiaj też rozrabiam tą trzecią porcję cytokin, oznaczoną Totales, która zmniejsza cytotoksyczność. Mam tu już pięćdziesiąt mililitrów wody, pięć granulek i wstrząsam, aż się rozpuszczą. Chwilę to zajmuje, a potem biorę kieliszek
Wypijam, na, na, nalewam do ust, trzymam dwie minuty w ustach, przez ślinianki się yy, najlepiej rozprowadzają cytokiny zawarte w niej właściwości. No i połykam. W sobotę zmierzyłam sobie czas, bo co sobota rozrabiam e, pozostałe dwie grupy cytokin, które następnie przechowuję w lodówce. Przelewam do takich słoiczków i wypijam porcję co rano. Wyciągam je co wieczór, żeby one się ogrzały. Już o tym mówiłam, ale powtarzam jeszcze raz, bo może ktoś przegapił ten odcinek. I dlaczego tak wstrząsam? Dlatego, że w taki sposób nie dość, że się rozpuszczają te granulki, to one też e, się najlepiej w taki sposób e, uwalniają. Dlatego, że woda wtedy jest taka mętna. <laughs> Może dojdę do takiej sprawy, że zostanę jakąś barmanką. Będę szejki jakieś robić alkoholowe, jak już będę mogła stać przy tym alkoholu. I to też jest w sumie y, moja zagwozdka obecna. Bo pracując czternaście lat jako stylistka paznokci, nie mam innego doświadczenia tak naprawdę. Mimo że mam wykształcenie pedagogiczne, pochodziłam na studia o specjalizacji o kierunku profilaktyka społeczna z elementami prewencji. Jakoś zawsze mnie ciągnęło do pomagania innym, do myślenia o innych, ale no nie poszłam w tym kierunku. Mój talent artystyczny jednak wziął górę. Bardzo lubiłam swoją pracę, tęsknię za nią. I nie wiem, co mogłabym na obecną chwilę, na obecną chwilę nic, ale na obecną chwilę nie wiem, co mogłabym zacząć robić, jak już em, będę mogła wrócić do jakiejkolwiek pracy. Bo nie wiem, co z tym moim nieżytem nosa, czy on mi pozwoli w ogóle, pozwoliłby wrócić do pracy jako stylistka, czy może powinnam pomyśleć też o innym zajęciu, z uwagi na to, że też mam już schorowany kręgosłup. Odcinek lędźwiowy i odcinek szyjny, no niestety jest mocno obciążony po czternastu latach pracy i też warto byłoby pomyśleć o jakimś innym zajęciu, a paznokcie mogłabym sobie na przykład jakoś jeszcze dorywczo robić. Nie mam zielonego pojęcia, myślałam o może jakimś przedstawicielu handlowym, bo lubię kontakt z ludźmi. Ostatnio polubiłam bardzo jeździć autem. Nawet mój przyjaciel Adrian mi powiedział, że Moja jazda samochodem się zrobiła dużo płynniejsza, że dużo spokojniej jeżdżę, że widać niesamowity progres i że on po prostu mógłby spać jeżdżąc ze mną, że już w ogóle się nie martwi, bo ja mam dosyć krótko prawo jazdy, bo dopiero trzy lata. Zawsze się zapieram rękami i nogami, że ja prawo jazdy nie chcę, nie potrzebuję, nie będę jeździć, boję się, nie nadaję się do tego. A jednak, jak widzicie, się nadaje i <laughs> byłoby to zdziwienie dla wszystkich, jakbym nagle została przedstawicielem handlowym jakiejś firmy i jeździła na przykład po całym Śląsku. Także jeśli nie paznokcie, no to, to nie wiem co. Moje cytokiny się już rozpuściły, ale chciałam tu zaznaczyć, że właśnie jakoś zawsze miałam poczucie takiej, nie wiem, opiekuńczości, empatii do innych ludzi, że marzyło mi się pomagać innym. I może jakby to jest też ten czas, bo też po to są te filmiki, żeby opowiedzieć, co mi się przytrafiło, może kogoś nakierować na, na to, że, że nie zwariował, że coś takiego może się komuś przytrafić. Nie wiem, jakie zajęcie będę mogła z tym powiązać w przyszłości. Jeśli jakieś, to byłoby super. Może ktoś ma dla mnie jakąś propozycję. A może ktoś na moim przykładzie będzie chciał na przykład doktorat napisać, to ja też jestem chętna udostępnić ee, swoje doświadczenia, swoją historię, nie ma problemu. Także moje cytokiny już gotowe. Nastawiam sobie alarm na dwie minuty. Także ja wypijam z samego rańca moje zdrowie. Cytokiny z Totales. Dzień dobry, moje zdrowie. Moment. Jeszcze raz sobie wstrząsnę, bo już przez tą chwilę zdążyły opaść, także muszę jeszcze raz nastawić zegar. Moje zdrowie.